Podjąłeś decyzję, by przejść na dietę karniwora, chcesz coś zmienić w swojej diecie, chcesz usprawnić swoje życie, ale zastanawiasz się, jak zacząć, od czego zacząć. Dzisiaj podam Ci trzy takie najprostsze kroki, w jaki sposób najlepiej zacząć przygodę z dietą keto, low carb czy carnivore. Zaczynajmy. Musisz zrozumieć, że cukier jest toksyczną, uzależniającą substancją. Uzależnia ona w sposób zarówno fizyczny, jak i psychiczny. Dodawana jest praktycznie do każdego produktu, który Cię otacza. Jeżeli wejdziesz sobie do marketu, to bardzo ciężko znaleźć jakikolwiek produkt, który by tego cukru nie zawierał. Mam wrażenie ostatnimi czasy, że nawet kurwa papier toaletowy za chwilę będzie ten cukier zawierał, tylko po to, żeby przyjemniej Ci się z niego korzystało i żebyś się uzależnił od dobroci, które on oferuje. Musisz stać się detektywem produktowym i czytać składy produktów, ponieważ niestety ten cukier znajduje się prawie wszędzie i cukier jest tak naprawdę pierwszą twoją i najważniejszą i najtrudniejszą przeszkodą do pokonania, do tego, żeby cieszyć się lepszym i zdrowym życiem. Naprawdę uważaj, ponieważ nawet w wędlinach, w szynce, w kiełbasie ten cukier po prostu się znajduje. On czasem nie jest wpisany w składzie jako sam cukier, czasem jest to syrop glukozowo-fruktozowy, czasami jest to maltodekstryna, czasami jest to laktoza, natomiast wszystko jeden pies. Jest to po prostu cukier. Cukier to cukier, cukru się wystrzegaj i z cukrem będzie Ci tak naprawdę najciężej walczyć, ponieważ odstawienie cukru wiąże się z syndromami odstawienia, bardzo podobnymi do tych, których doświadczają ludzie odstawiający na przykład narkotyki. Więcej o cukrach i o węglowodanach, które powodują uzależnienie, opowiem Ci w kolejnych odcinkach, dlatego zachęcam Cię do subskrybowania kanału. Na tej playliście na pewno znajdzie się multum odcinków o tym, jak radzić sobie z uzależnieniem od cukrów. Przechodząc do punktu drugiego, czyli tłuszczy roślinnych, a dokładniej rzecz ujmując seed oils, czyli po angielsku ziarnistych tłuszczy. Chodzi mi tu przede wszystkim o tłuszcze. Te tłuszcze, które powinieneś wyeliminować, to tłuszcze, które wytłacza się z ziaren. W przypadku naszego kraju jednymi z najpopularniejszych tego typu źródeł tłuszczy roślinnych są olej rzepakowy oraz olej słonecznikowy. W Stanach Zjednoczonych na przykład troszeczkę bardziej popularny jest olej z soi oraz z kukurydzy. Bardzo uważaj. Po raz kolejny tłuszcze roślinne są dodawane do bardzo wielu produktów i bez czytania składu produktów, które dodajesz do koszyka, niestety ani rusz. Jeżeli potrzebujesz tłuszczów do smarowania, do jedzenia, do podbijania sobie makrotłuszczy, o których rozmawiamy, To bezpieczne są tłuszcze zwierzęce, a w szczególności te tłuszcze, które są powiązane z przeżuwaczami. Dlaczego tak się dzieje? O tym także dowiesz się w następnych odcinkach, dlatego zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału. One po prostu mają odpowiedni, idealny stosunek tych kwasów tłuszczowych omega-3 do 6. Jedyne tłuszcze roślinne, które są w pewien sposób bezpieczne, to te tłuszcze roślinne, które są wytwarzane w sposób tradycyjny, w sposób mechaniczny, jak na przykład oliwa z oliwek. Taką oliwę z oliwek możesz praktycznie wykonać sobie sam w domu. Jeżeli masz praskę, to spokojnie w domowych warunkach tego typu olej z oliwek możesz sobie wytworzyć. Natomiast to samo nie tyczy się olejów typu rzepakowy czy słonecznikowy. Te oleje powstają w wielkich fabrykach, przy użyciu wysokiego ciśnienia, wysokiej temperatury, hydrolizatów, chemikaliów itd., itd. Są to szkodliwe tłuszcze i powinieneś absolutnie wyeliminować je ze swojej diety. Jeżeli natomiast chodzi o ziarna, nasz punkt drugi, to te ziarna także powinieneś wyeliminować ze swojej diety. Są to przede wszystkim rzeczy typu ryż, typu pszenica, owies, kasze. To są źródła pustych kalorii. I absolutnie nie przekona mnie nikt, kto powie mi, że on je zdrowy, ciemny chleb, czy ciemne pieczywo. Bardzo proszę, zróbmy sobie zestawienie Twojego najlepszego ciemnego pieczywa, które jest wyrabiane z ekologicznej pszenicy, nawożonej przez tylko ekologiczne krowie łajno. Porównajmy sobie to do składu tabeli żywieniowej, takiego zestawienia witamin, białek, na przykład do wołowiny czy wątroby wołowej. No to tego typu pieczywo nie ma absolutnie podejścia. Głównym składem tego pieczywa, czy tych ziaren, czy tych płatków owsianych są właśnie węglowodany. I są one źródłem głównie pustych kalorii. Jasne, są tam jakieś witaminy, ale umówmy się, że to jest żart w porównaniu do na przykład takiej wołowiny. Jeżeli chcesz zrobić krok w kierunku diety keto czy diety karniwora, to naucz się tego, że powinieneś jeść produkty przede wszystkim gęste odżywczo, a ziarna i produkty pochodzące z tych ziaren, czyli na przykład pieczywo, nie są produktami gęstymi odżywczo. Są one miałkie, wypłukane z mikro i makroelementów. Są jedynie źródłem węglowodanów, które nie są niezbędne do Twojego życia. I co łączy wszystkie te trzy substancje? Przede wszystkim to, że nie są one niezbędne dla Twojego życia. Ani cukier, Ani ziarna, ani tłuszcze roślinne nie są absolutnie niezbędne do Twojego życia i szkodzą Twojemu zdrowiu. Także to są trzy kroki, trzy tak naprawdę milowe kroki dla większości ludzi jedzących standardową, byle jaką gównianą dietę, które poprawią Twoje zdrowie. I jestem w stanie uwierzyć, że tego typu odrzucenie tych trzech elementów w przeciągu 30 dni, a może nawet 2 tygodni zauważysz efekty. Na początku możesz poczuć się trochę gorzej, bo twój organizm będzie się domagał tego typu produktów, ale gdy przejdziesz ten kryzys i w momentach tego kryzysu zachęcam cię przede wszystkim do picia dużej ilości wody lub wody z elektrolitami dodatkowo. Ja na przykład ratowałem się bardzo często w tych momentach takich kryzysowych wodą kiszoną spod ogórków. Bardzo Ci to polecam i generalnie wszystkie kiszone produkty bardzo polecam, bo one zawierają cholerną ilość elektrolitów, cholerną ilość witaminy C. W tych momentach kryzysu, w tych momentach tego odstawienia tych substancji możesz się posiłkować tego typu rzeczami. Natomiast gdy wykonasz te trzy kroki, to będzie to ogromny krok naprzód ku Twojemu polepszeniu stanu zdrowia. Dzięki bardzo za oglądanie materiału. Jeżeli Ci się ten materiał podobał, polub go, skomentuj. Zachęcam do polemiki w komentarzach odnośnie tego, co sądzicie na temat tego, co tutaj powiedziałem. A tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku.